Witam Was we vlogu z kolejnego dnia odwiedzenia wszystkich miast w Polsce. Dziś jedziemy do Tucholi.
Zakupy robione dzisiaj w Tucholi, w Biedronce.
Jestem w ogóle zachwycony, że takie małe i niepopularne miasto zachowało się przez tyle lat. Dużo zieleni na rynku i w okolicy Starówki, też na plus. Co ciekawe, Tuchola jest bardzo interkontynental i na wjeździe stoją znaki po angielsku. O, tu spotkałem takiego dziada, nie wiem kim jest, ale jak sobie tutaj stoi. Idziemy zobaczyć średniowieczne mury obronne. Proszę, widzę. I, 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 i co? I tyle. Chodząc po okolicy ciągle napotykałem jakieś wzmianki o zamku. Tu ulica Zamkowa, tu plac zamkowy, tu park zamkowy. I zastanawiałem się, gdzie ten zamek. Ale do tego wrócimy pod koniec. Tuchola również jest stolicą borów tucholskich, jednego z największych kompleksów borów sosnowych w Polsce. Pewnie dlatego jest tu technikum leśne, które w ogóle wygląda jak jakiś pałac. Albo stara szkoła. Przez te trzy godziny widziałem bardzo dużo fajnych samochodów, tylko szkoda, że miały rejestrację C T U. Co tu ukraść? Znaczy, i tak lepiej niż... <laughs> O, a tutaj wielki budynek sądu, obok prokuratura, co oznacza, że w Tucholi sprawiedliwość wygrywa. Teraz idziemy nad jezioro. E, ogólnie nie było za ciepło, żeby się kąpać, ale chyba ktoś się odważył. Trochę tu wieje, ale i tak jest fajnie. Chciałem iść na urbex, ale zamknięte jest wszędzie, e, więc idziemy do parku. Jeszcze cofnijmy się do początku, bo okazało się, że udało mi się znaleźć zamek. Jest on tuż obok placu zamkowego. Tutaj. Podsumowując, to jeszcze przed tym filmem rozmawiając ze mną byście poznali największego hejtera tego miasta. Ale wystarczyło, żebym się zagłębił w to, jak to miasto wygląda, bo może i nie jest idealnie, ale przecież każde miasto ma swoje lepsze i gorsze strony. No, i to było moje świadectwo. Bardzo mi się podobało. Już?